Używaj aktywnych czasowników, czyli zdobądź, opanuj, zyskaj, uwolnij. Chodzi o to, żeby popędzić kogoś do akcji, że czas już jest teraz i jeśli przegapi tą okazję, to znowu nic się nie stanie i znowu jest w tym swoim punkcie bólu i kompletnie nic w jego życiu się nie zmieni. I prosto z tego możemy przejść do techniki przyszłego życia, gdzie opisujemy to idealne życie, które jest później. Jak widziałeś wcześniej na tych przykładach, opisywałem na początku, jak to jest źle i będzie jeszcze gorzej, bo ktoś próbował i nie dostawał efektu. Aż w końcu pokazywałem, że może osiągnąć 6 klientów w 4 dni. No i oczywiście może to rozbudować dalej dzięki sztucznej inteligencji, nie poświęcając zbyt dużo czasu i nie mając zbyt dużych umiejętności. Bo za każdym razem, gdy napiszesz teksty, to odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy te teksty faktycznie poruszają kogoś emocjonalnie? I tutaj masz kilka przykładów. Zamiast dowiedz się więcej, możesz na przykład napisać odkryj sekrety, albo poznaj tajną wiedzę, albo oszczędzaj pieniądze, no to może być uwolnij swój budżet na wakacje z rodziną, na swoje hobby, na swój wolny czas lub oszczędności na przyszłość. Dzięki takim zamianom i takiemu testowi możesz zwiększyć swoją ilość otwarć o 23% i kliknięć o 47%. I czemu takie konkretne liczby? No bo tak faktycznie się stało, gdy zrobiłem to dla jednej z klientek, więc polecam. Naprawdę dobrze działa.